Witam Was serdecznie po raz trzeci w mojej małej kuchni Big Fat Daddy, czyli mój blog kulinarny, na którym staram się Wam pokazywać mój sposób na gotowanie, pieczenie, smażenie i tak dalej, czyli na rzeczy, które są proste, łatwe do przygotowania, ale przede wszystkim bardzo pyszne. Ostatnio przygotowywałem żurek, który mi osobiście bardzo smakował, rodzinie też bardzo smakował, a ponieważ było go dość sporo, no to 2 dni nic nie kręciłem, bo trzeba było go zjeść. Ale uwierzcie mi, nikt się nie męczył. Każdy zjadł ze smakiem. Dziękuję Wam wszystkim za sugestie. Ania, na pewno do Twojej sugestii się zastosuję. Dzięki piękne za rady. No i dziękuję za komentarze pod ostatnim filmikiem, właśnie pod przepisem na żurek, że chcielibyście jednak zobaczyć te bułki, jak je robię. No i dzisiaj postanowiłem właśnie upiec dla Was nie bułki, rogaliki, podobnie, z czekoladą w środku, czyli to, co dzieciaki lubią najbardziej, a ponieważ zbliżają się nam święta wielkanocne, to myślę, że jak najbardziej się nam to przyda. A następnym razem przygotuję Wam, znaczy pokażę Wam właśnie, jak robię te bułki. Tutaj jeszcze z jednego z ostatnich pieczeń został mi chlebek. Naprawdę jest bardzo fajny. Myślę, że jeszcze będzie okazja, żeby pokazać Wam, jak ja go robię, według jakiego przepisu, według jakich proporcji składników, czas pieczenia i tak dalej. Natomiast dzisiaj serdecznie zapraszam Was na rogaliki z czekoladą. Do przepisu na rogaliki, które chciałem Wam dzisiaj pokazać, będziemy potrzebowali 3 żółtek, białko, którym później posmarujemy gotowe rogaliki, drożdże, standardowo około 30 gram, letnie mleko, nie gorące, nie zimne, letnie, takie jest najlepsze i najodpowiedniejsze, rozpuszczona margaryna albo masło, sól, całe jajko, cukier oraz mąka, no i cukier waniliowy. Wiecie, jak to jest ostatnio z tym cukrem waniliowym? W zasadzie to chyba od zawsze tak było, a nikt na to nie zwracał uwagi. Wciskają nam kit, jest to cukier wanilinowy, ale no niestety innym nie dysponuję. Ale postaram się następnym razem gdzieś zdobyć faktycznie cukier waniliowy i mimo to, że przypuszczalnie jest droższy, to na pewno jest zdrowszy i lepszy przede wszystkim. <clears throat> Także od czego zaczynam? Zaczynam od wyrośnięcia drożdży. Tutaj rozkruszone drożdże wsypuję do mojego pojemniczka. Dosypuję odrobinę cukru, łyżkę mąki oraz trochę ciepłego mleka.
I całość rozmieszam. Tak rozmieszane drożdże przykrywam i odstawiam na około 15 minut w ciepłe miejsce. No, moje drożdże już wyrosły, można zobaczyć. Słuchajcie, nie trwało to u mnie więcej niż 8 minut, przez to, że włożyłem właśnie do ciepłego piekarnika. I teraz tutaj na środku tej mojej mąki robię taki dołek, można byłoby powiedzieć. Wlewam to wszystko. O, fajnie pachnie drożdżami. W ogóle ja uwielbiam zapach drożdży. No i wlewam całą resztę. O, wlewamy żółtka, jajko, plum, zrobiło, cukier, sól oraz mleko. Teraz całość mieszam aż do wymieszania się wszystkich składników. Na początku robię to łyżką, a później jak już ciasto nabierze fajnej konsystencji, dolewam rozpuszczone masło. Też mieszam łyżką. Dodaję moje rozpuszczone i wystudzone masło i mieszam. Wiecie, kiedyś się bałem robić ciasto drożdżowe, bo wszyscy mówili, że to takie skomplikowane jest bardzo, nie ma co, bo często nie wychodzi. No i faktycznie raz próbowałem, znalazłem w internecie fajny przepis na bułki. <laughs> I bułki wyszły takie, że można nimi było ptaki zabijać. Niestety zmarnowałem cały materiał, wszystkie składniki. Ale wiecie, kto nie próbuje, tak, ten nie ma. No i ostatnio robiłem i wyszło mi parę razy. I właśnie teraz ten przepis Wam pokazuję. No i teraz moim magicznym urządzeniem będę wyrabiał to ciasto aż do momentu osiągnięcia odpowiedniej konsystencji.
Cały ten proces trwa maksymalnie do 10 minut, tak? Ciasto, jak widzicie, mamy fajnie ugniecione, fajna konsystencja. I teraz, słuchajcie, ja robię jeszcze takie coś, że tak podsypiemy go delikatnie mąką. I tak samo jak drożdże przykrywam, odstawiam do ciepłego miejsca. No, czas najwyższy wyjąć ciasto. Zobaczcie, jeszcze trochę, kurczę, z 10 minut to ciasto samo by mi wyszło. O, proszę bardzo. Tak wyrosło. Myślę, że... O, przesunę trochę bliżej, żebyście widzieli. O, chyba całkiem nieźle, nie? Tak mi się tak wydaje. O, pyk. Z dołu podsypane, podsypię jeszcze z góry, żeby się nie kleiło. I wyrabiam ciasto. O, fajne, pulchniutkie. Ciasto mamy fajnie ugniecione, nie klei się. I teraz tak, ja sobie kroję to ciasto na kilka części. I teraz poszczególne kawałki tak samo ugniatam. I będę wałkował je na takie podłużne prostokąty, z których później będę wycinał trójkąty. Wałek się lepi. Smarujemy mąką. To nasza resztka bułeczki do wyrastania. Rogaliki można delikatnie zakrzywiać, wtedy będą ładniejsze.
I układamy na blaszce tym zagięciem do dołu. Ja moje ułożone rogaliki piękne, ładne, o, kształtne. O, tak by wyglądało. Tam bułka jeszcze jakaś jest, z resztki ciasta. Poukładałem, włożyłem do piekarnika rozgrzanego do około 50 stopni i czekam, aż mi wyrosną. No tam jest fajnie ciepło. Teraz odkleimy temat. Jedne. Później pokażę. Drugie, dwie brytwanny zrobiłem. Teraz włączę nagrzewanie do 180 stopni na termometr. Teraz wszystkie je dokładnie smaruję białkiem, które zostało mi. No, piekarnik mam nagrzany do 180 stopni. Grzanie daję góra-dół i wkładam swoje rogaliki. Około 20 minut. Myślę, że rogaliki już mamy upieczone. Zaraz zobaczymy. Otwieram. Parabuch. O. Słuchajcie, to jest fantastyczne. Tak to wygląda. Jestem tu? Widać mnie? Widać mnie. Słuchajcie, taką furę rogali. O, dokładnie taką. Udało mi się zrobić. Wszystkie są piękne, rumiane. Jakie rumiane, co ja gadam. One są złote, złote. A jakie są pyszne, pełne czekolady w środku. I oczywiście standardowo. A wiecie, z czym coś takiego jest najlepsze? Z mlekiem. Dobra. Ale żebyście nie mówili, że ściemniam, bo ekran wszystko przyjmie, można ściemnić. To mam w domu testera dzisiaj. Grzegorz! Hono! Hono tu ziomuś. O tu, na kolanko, tu do taty. Tam, popatrz. Pomachaj. Halo. Tam, kamera, nie? I testa robisz. Gryziesz i mówisz, jak ci smakuje.
Dobre.
No, śmiałbyś coś innego ojcu powiedzieć. Dzieci podobno nie kłamią. Temu się czasem zdarzy. To jest taki felerny model. Czasem się mu zdarzy skłamać. A jeśli chodzi o jedzenie, to jest szczery na 100%. Nie zjadłby tego. Zobaczcie, ile to jest czekolady. Ile jest czekolady? Dużo, nie?
Dużo.
No. Chcesz to?
No.
Tak? To dzięki. Nara.
No. I tak by to wyglądało. Delikatne. O. O! Sorry. Bułka. Bo miałem zrobić bułki, robiłem rogale, ale z tego ciasta normalnie można robić bułeczki. Tylko górę zamiast smarować białkiem, można posmarować mlekiem. Będzie inne. A bułeczka jest o. Piękna, żółciutka.